Wchodzi mama, dzieci, no weźcie to wyłącznie, no weźcie. No weźcie, no bo się na was... I co? I co się stało? Weźcie, wyłączcie to, bo weźcie wkurzę na was. No dobra, już wyłącz i dziecko. Dobra, już wyłączam, nawet na imprezę nie mogę iść. Nie ma wyjścia na imprezy, rozumiesz? Nie rozumiesz, że nie możemy wyjść, nie mam pieniędzy. No co? Matka. Nic ci nie pasuje. No dobra, idź już na tą imprezę, bo mnie wkurzasz. Powiem to ojcowi. No dobra. Wchodzi córka po 5, 6, po 6 godzinach z imprezy. Oj, jestem padnięta. Córcia! Mówiłam ci! Nie idź! Ile ci nie było? Wróciłaś o 4:00 w nocy. Naprawdę. 3:00 w nocy wyszłaś. A kiedy wyszłaś? 21, a o 3:00 w nocy wróciłaś. Naprawdę? Naprawdę? Ty to nagrywasz? Tak, a co mam nagrywać? Nikt mi nic nie pozwalasz. Taka matka z ciebie. Co? Jeśli mówi do mnie, taka matka z ciebie, szlaban dostaniesz. A ja to wyłączam. Nie, nie! I matka wyłączyła vloga.